Ciężkiej 4,5 godziny walce przy pięknej wędkarskiej pogodzie zawody muchowe wygrał kolega Sosnowski Leszek ze Słupska. Złowił 6 lipieni, ilość punktów 1000.
Dziękuję Ci bardzo. No, w końcu tyle razy mi nie wychodziło, to
Leszek, gratuluję.
<laughs> dzięki. Dziękuję bardzo.
Tak, drugie miejsce kolega Bujak Zenon Słupsk, 4 sztuki 740 punktów.
Brawo. Ale powiedz, jaka ta jedna była.
Nie, ta jedna to była piękna. No i wystarczy.
To jest ta, co miała być moja.
Tak. Trzecie miejsce kolega Kotecki Stanisław Czarna Dąbrówka, 360 punktów.
Jaka czarna Dąbrówka, Jezierzyce, co ty tutaj?
Koło Czarna Dąbrówka. Koło Czarna Dąbrówka. Ciebie wykluczymy z naganą z tego koła. No jeżeli byście chcieli jeszcze dalsze wyniki znać, to mogę podać. Kolega Dębowski Wojciech Sierakowice, jedna sztuka 340 punktów. To była największa ryba zawodu. Dudkowski Piotr Czarna Dąbrówka, dwie sztuki 340 punktów. Dampc Robert Czarna Dąbrówka, dwie sztuki 300 punktów. Sawicki Piotr Bytów, dwie sztuki 300 punktów, ale kolega Dampc miał większą rybę, a to się liczy. Kolega Janowski Janusz, jedna sztuka 220 punktów. Summa summarum tych ryb padło dosyć dużo.
No, dzisiaj było fajnie.
Tak. Panie prezesie, pan na pewno będzie jeszcze chciał zabrać głos, proszę bardzo.
Proszę kolegów, chciałem podziękować wszystkim. Jak zauważyliście, był wójt na naszych chyba już ostatnich zawodach, jako wójt, bo niestety nie może kandydować, ale ja myślę, że jakoś ich tam wesprzemy w tych wyborach. No cóż, mamy następne zawody 1 stycznia na rzece Włynkówko, na Słupi, miejsce Włynkówko i tam zapraszam kolegów, wszystkich, którzy jak tutaj są. Dziękuję.
Proszę kolegów, ja dziękuję Komisji Sędziowskiej za sprawne przeprowadzenie zawodów. Dziękuję kolegom za udział i zawody dzisiejsze uważam za zamknięte, część oficjalną.